Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Zapraszam na horoskop tygodniowy, znaki wodne, rak, skorpion, ryby od 27 grudnia do 2 stycznia 2022 roku. Karty Tarota oraz Lenormand wyjaśniające. Także zaczynamy od kart Tarota. Rak, 27 grudnia, przypomnę, 2 stycznia. Rak. Dosyć dobry horoskop. Moi drodzy, jest tutaj oczywiście wybór od poniedziałku, jest sprawa do podjęcia. Moi drodzy, tutaj jest zastanawianie się nad pewnego rodzaju drogą. Może będziecie chcieli gdzieś wyruszyć i tutaj chwilowe takie zastanowienie. We wtorek jest, oczywiście jest podpowiedź od Tarota, aby czas na to, aby się ruszyć. Także jak najbardziej na tak podróż. We wtorek jest poprawa sytuacji finansowej. Coś się rusza u raka do przodu, jest dobrze. Zaczynamy działanie. Możliwe, że tu do nas jakieś pieniądze dodatkowe przyjdą. W środę już jest trochę wolniej, zmiana energii na energię powietrza. Jest tutaj materia mniej istotna. Tutaj 3 dni mamy ze znaków powietrza. Środa, czwartek, piątek. No i moi drodzy, ktoś złośliwy, nerwowy może nam się tutaj ujawnić. Także środa jest taka troszeczkę nerwowa i ktoś może być złośliwy, kto stanie na naszej drodze, młodsza osoba i może być lekki problem. Pamiętajcie, niezbyt duży. W czwartek za to jest trochę myślokształtów, jest trochę obaw, zaczynamy się zastanawiać. Możemy też być przez kogoś, moi drodzy, może obserwowani, albo też sami będziemy się zamykać w domu, może będziemy czegoś szukać przez internet, zastanawiać się nad czymś, ale przede wszystkim obawiać się czegoś. W pracy może być jakaś kontrola. Piątek. Chcemy zostawić przeszłość za sobą, zamknąć drzwi, na przykład w pracy i wyruszyć po nową rzeczywistość.
Może to być, moi drodzy, tutaj w Sylwestra gdzieś, bo to jest 31 grudnia, gdzieś pójdziemy, gdzieś wyjdziemy, moi drodzy, na zewnątrz. Nie wiem, czy będą organizowane w tym roku jakieś obchody sylwestrowe, jakieś koncerty. Nie wiem, nie słucham telewizji, więc nie wiem, ale tutaj jest podróż. Jest tutaj wyruszenie po nowe doświadczenia w piątek. Sobota to jest nowy rok. W nowym roku tutaj zgoda, harmonia, porozumiewanie się bez słów, zakochiwanie się w sobie od nowa, zakochiwanie się w nowych osobach. Także tutaj bardzo przyjaźnie, harmonijnie w sobotę. I w niedzielę taka witalność tutaj u raka, że będzie ćwiczył, będzie spacerował w niedzielę, pomagał innym. No, spacery ze zwierzętami, no tu fajnie to wygląda. Bardzo dobry tydzień, oprócz, moi drodzy, lekkiej nerwowości, lekkiego wahania, ale pamiętajmy, to są energie przejściowe. Poradzicie sobie, nie jest tak źle. Lenormand mówi o prezencie, moi drodzy, przesyłce jakiejś listownej. Może być to list miłosny nawet w tym tygodniu, ale też może być wiadomość tutaj, moi drodzy, od kobiety bardzo przyjaźnie nastawionej do Was. Także to mogą być miłe słowa, miłe gesty, prezenty, kwiaty, jakiś podarunek. W zdrowiu problem może powrócić z jakimś bólem, może to być ból w okolicy szyi, albo też ból kolana, ból głowy od zatok. Uważajcie na podwójne narządy, oczy, uszy, migdały. Ja Wam życzę dużo zdrowia i, moi drodzy, macie moc na ten tydzień. Szczęśliwego nowego roku dla wszystkich, moi drodzy. No i do usłyszenia. I teraz przechodzimy do Skorpiona. Zobaczymy, co u Skorpiona. Skorpion od 27 grudnia do 2 stycznia 2022 roku. Zobaczymy, jaki to będzie tydzień. Równie dobry tydzień, bardzo dobry nawet bym powiedziała, oprócz poniedziałku, bo tutaj albo konkurencja jakaś da o sobie znać, albo będzie drobna kłótnia. No coś takiego może się wydarzyć, nie martwcie się, poradzicie sobie, we wtorek już jest pomoc.
No, niektórzy mogą w poniedziałek jakieś sporty uprawiać, też tak może być. Nie wszyscy muszą mieć jakąś małą wojenkę, kłótnię. We wtorek pomoc finansowa od mężczyzny, znaki ziemskie, byk, panna, koziorożec to może być, ale nie muszą, mogą być też znaki, moi drodzy, ognia. Tutaj jest pomoc od mężczyzny finansowa. Może coś Wam zaproponować. Tu, jeśli macie swoje firmy, bardzo dobra koniunktura przychodzi we wtorek, bardzo dobry czas. Możecie w pracy również otrzymać jakieś dodatkowe pieniądze, moi drodzy, we wtorek. W środę jest karta sprawiedliwości, coś z urzędem może będziecie załatwiać, podpisywać jakiś dokument. Środa bądź czwartek. Także tutaj sprawy urzędowe, sądowe, środa. W czwartek też ważna rozmowa z mężczyzną z urzędu. Możecie również w pracy mieć ważną rozmowę, podpisywać nowy dokument. Bardzo ciekawy czwartek, na pewno niezmarnowany czas w tym tygodniu. Też tutaj jest jakiś dokument na pewno, bo mówię dokument do podpisania, przy tym coś będzie właśnie na rzeczy. Dwa razy mi tutaj się tak pokazało, moi drodzy. Możecie się również czegoś dowiadywać, doszkalać w tym tygodniu. W piątek duża witalność, moc, radość, opieka nad innymi, bardzo dużo siły u Skorpiona. W sobotę dodatkowe pieniądze przychodzą, jesteście zadowoleni. To jest, moi drodzy, 1 styczeń, to jest nowy rok. Tutaj dostaniecie pieniądze, wiadomości. Także super, zacznie się ten nowy rok od korzystnych, moi drodzy, wiadomości w finansach, w materii, ale też możecie liczyć na swoich przyjaciół. Na pewno macie przynajmniej jednego obok siebie i to może być lew, to może być, moi drodzy, kobieta też domowa, która jest koło Was i może Was czymś wesprzeć. W niedzielę bardzo ciekawe rozmowy z kobietą, bardzo dobrze, przyjemnie spędzona niedziela. Cudny tydzień, wyjaśniający dla Skorpiona. W poniedziałek tylko się nie dajcie sprowokować, bo może być mała kłótnia, ale też, moi drodzy, może być dużo pracy. Czasem piątka buław to jest dużo ludzi zamieszanych i dużo obowiązków. Także z mojego doświadczenia wiem, że niekoniecznie są to spory głębokie. Nie martwcie się. W zdrowiu może powiem. Na pewno na głowę uważajcie i tutaj kolana.
Dolne partie w ogóle tak układu moczowego, pęcherz, te sprawy, ale jest wyzdrowienie, poradzicie sobie, trochę waszej takiej wrażliwości widać. Proszę bardzo, jest urząd pokazany, wysoka instytucja, duża instytucja, spełnienie, karta gwiazdy, podpisanie jakiegoś dokumentu, moi drodzy, wyjaśnienie sytuacji. Może ktoś będzie odbierał klucze na przykład do nowego domu, do nowego mieszkania, z końcem, początkiem nowego roku. Także u Skorpiona bardzo ważny, decyzyjny tydzień. Pozdrawiam serdecznie, życzę szczęśliwego nowego roku. A jeśli, moi drodzy, tutaj nie będziecie odbierać kluczy, jeszcze wtrącę słowo, do nowego mieszkania, to wyjaśnia się sytuacja i wasze szczęście wychodzi tutaj do Was naprzeciw. Także macie ochronę z góry, poradzicie sobie. Serdecznie dziękuję. No i moi drodzy ryby, od 27 grudnia, ja przypomnę tylko do 2 stycznia 2022 roku. Bardzo serdecznie wszystkie ryby witam i zapraszam, moi drodzy, do wysłuchania. No u ryb troszeczkę zmienne tutaj emocje, nastroje, samopoczucie. Zacznijmy od poniedziałku, karta maga. Bardzo kreatywnie będziecie działać, może rozmowa z lekarzem, z nową osobą poznaną. Tutaj wykażecie się swoją kreatywnością, inteligencją, będziecie działać. We wtorek, moi drodzy, dużo pracy, zamieszania. Także dużo działania, będziecie musieli dużo rzeczy pozałatwiać. Także to są obowiązki domowe. Wtorek pracowity, w środa karta świata. Możecie rozmawiać z kimś z zagranicy, może ktoś będzie się gdzieś wybierał za granicę, albo też w internecie będziecie, moi drodzy, szukać tutaj czegoś do domu, jakiegoś sprzętu też. Coś będzie Wam tutaj potrzebnego właśnie z internetu. Może jakieś wiadomości dotyczące też spraw Waszych domowych. Może będziecie szukać tutaj recenzji na temat jakichś sprzętów domowych. No, różnie tutaj może być, ale głównie radość w środę i duży taki potencjał macie. Także działajcie, moi drodzy. Karta świata mówi, że Jeśli Wy się otworzycie na świat, Wasz tutaj świat jest bliżej, otwiera się na Was również. W czwartek król buław, pomocny mężczyzna, który przychodzi, moi drodzy, też do Was, ale kochani, tutaj macie coś takiego, że koło karty świata i koło dziesiątki mieczy muszę powiedzieć, że tutaj jest zagrożenie dla tego mężczyzny. On jest bardzo pomocny, to może być rodzinny mężczyzna, ale też on może potrzebować pomocy tym razem. On zawsze pomagał i nadal jest szczerym, ale tutaj może być kłopot z tym mężczyzną. Także możecie dostać wiadomość, że ktoś na przykład gorzej się czuje, tak, w czwartek. W piątek też osłabienie u ryb energii, może być kłótnia, może być jakiś dylemat. Uważajcie tutaj na swoją energię, może być przeziębienie. Także myślę, że w sobotę dobre wiadomości, bo będziecie się radować tu, ale też, moi drodzy, to jest taka radość troszeczkę poprzez łzy, ja bym powiedziała, przy tych kartach. Ponieważ nie do końca jest tutaj tak, jak Wy chcecie, bo jest dziesiątka mieczy i wieża. Także w sobotę, w ten nowy rok, moi drodzy, niby pozornie jest dobrze, ale nie do końca, ponieważ idą zmiany i Wy w niedzielę te zmiany odczujecie. Czego mogą dotyczyć te zmiany w niedzielę? Tutaj, moi drodzy, może być problem z kimś, znowu zmiana planów z kimś z rodziny. Także tutaj jest coś zmiennego, co przychodzi do ryb. Może być problem z mężczyzną, może być w rodzinie, może być problem albo też z szefem, albo problem z młodą osobą, która zmieni plany w rodzinie. W zdrowiu na pewno uważajcie tutaj na przeziębienia różnego rodzaju, bóle kręgosłupa, ogólnie nerwowo i też na jakieś alergie pokarmowe. Zobaczymy, moi drodzy, w kartach Lenormand. No taki tydzień akurat wyszedł. W kartach Lenormand, kochani, macie wsparcie i jakaś wiadomość przyjdzie do Was, no gdzieś od kogoś z Moi drodzy, takich terenów zielonych, takich dalszych, gdzieś poza miastem. Przyjdzie do Was jakaś wiadomość. Także tutaj wyczekujcie wiadomości w tym tygodniu. Ja Wam życzę szczęśliwego nowego roku. Nie przejmujcie się, moi drodzy, cokolwiek by się nie działo. To są energie przejściowe, trzeba przez to przejść. Trochę trudne czytanie dla ryb. Czegoś będzie tutaj, moi drodzy, brakowało. Coś tutaj się zmieni u Was. Ale życzę powodzenia i dacie radę. Pamiętajcie o tym. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie.